Dzisiaj robimy... Co robimy, Marcelinka? Robimy makaron z czerwonej soczewicy, z pesto i z kurczaczkiem, tak? Dla nas na kolację. Tak?
Nie.
No tak. No.
Mów do mnie koniczka. Dobra?
Dobrze. No i nasze zielone pesto wygląda tak. Jest kurczaczek, jest makaron z soczewicy się zrobił zielony, a był czerwony. Smacznego. Jeżeli chcesz zdrowo się odżywiać, to pobierz mój planer zakupów i posiłków oraz subskrybuj mój kanał.